Koordynator ślubny, człowiek do zadań specjalnych. Marta Mikołajczak, Mądrzak. Koordynator ślubny. Kto to jest? To człowiek, który od lat zajmuje się organizacją ślubów, zna branżę ślubną, ma sprawdzone tysiące ofert weselnych, wie jak załatwić rabaty, umie odpowiedzieć na każde pytanie. To pomysłowa i wyjątkowa osoba, która spotkała wiele młodych par, współpracowała z nimi i rozwiązywała tysiące problemów, często nie do rozwiązania. W końcu to przyjaciel i profesjonalista, który zrobi wszystko, aby dzień ślubu stał się spełnieniem waszych marzeń, na zawsze utkwił w pamięci i był wyjątkowy. Czy warto zatrudnić koordynatora ślubnego? Jeśli młodzi chcą być spokojni o dzień swojego ślubu, jeśli chcą bez stresu i z dobrym humorem przejść mozolny proces przygotowań weselnych, szczerze polecam wynajęcie takiego opiekuna. Odciąży narzeczonych od najtrudniejszych zadań, wybierze i poleci dobrych podwykonawców, młodym zaś pozostanie tylko radość z dokonywania wyboru, pomiędzy bardzo dobrym produktem a najlepszym produktem. Zaufajcie mi, w dniu ślubu to procentuje. W czym koordynator może pomóc? Teoretycznie we wszystkim, co jest związane ze ślubem i jego organizacją. Pomoże dobrać miejsce ceremonii, doradzi, który obiekt będzie najlepszy dla pary i ich gości. Ułatwi proces załatwiania formalności, pomoże przy nietypowych ślubach, dobierze auta do danego stylu uroczystości, doradzi przy usadzeniu gości na sali, pomoże w wyborze perfekcyjnej sukni ślubnej. Zadba o bajkową aurę, wybierając z młodymi piękne dekoracje. Czasem rozwiąże nietypowe zadania i wkroczy, gdy sytuacja się skomplikuje. To dobra wróżka lub czarodziej, który jest parze niezbędny w dniu ślubu. Dlatego też zwracam się z uprzejmą prośbą do wszystkich narzeczonych planujących ślub. Nie bójcie się zadzwonić do firmy organizującej ślub. Wycena i wstępna rozmowa jest bezpłatna. Może się okazać, że cena koordynatora nie jest aż tak wysoka, jak wam się wydaje. Korzyści spore, wiedza i doświadczenie, nie wspomnę o oszczędności waszych nerwów i czasu. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.